Siemano, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj arenki dwa v dwa. Gramy setcikiem. E, mocna postać, naprawdę mocna. No, jest w mecie ewidentnie teraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mam Ezreala w teamie, no i mo-, może być tak, że będą nas trochę siekać. No ale mi się wydaje, że no też fajnie to zagramy. Zagrałem sobie jedną grę i naprawdę no Sett wyszedł mega, nie? Zajęliśmy pierwsze miejsce, no jeszcze byłem z Singedem, nie? No ale Singed też był mocnawy, więc fajne duo wyszło. Zobaczymy, jak to będzie w tym duo. E, początki zawsze są ciężkie, no ale później Sett się dopiero rozkręca, więc no co, zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Możecie zobaczyć sobie tutaj przeciwne drużynki, nie? Jakbyście chcieli, to możecie zatrzymać, jak nie widzicie. No i co, no czekamy na grę. Oczywiście inne teamy są mocne dosyć, bym powiedział mocne, także może być ciężko. Użycie doskonałego doskoku lub mignięcia przykłada na pobliskiego wroga na podpalenie, które zadaje obrażenia w czasie. O, dobra, nie. Po użyciu swoim zyskujesz niewrażliwość na efekty kontroli tłumu, to też nie rozpoczynasz każdej rundy z przyczepioną bombą, też nie. Mm. Też nie, no nie. Też nie. Kurde, jakie ci regeneracja mana mi niepotrzebna. Mm, obrażenia magiczne. Dobra, bierzemy to. No kurde, nie, takie gówno się trafiły. Ty, itemka nie kupiłem. Ja pierdolę. Wiecie, to może być pierdolone właśnie przeze mnie. No bo ja niestety, ale itemka nie kupiłem. Ale przyciągnąłem. Ale go uratowałem. Cak. Ty, hop. Cak, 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 cak. No ale też go uleczył. Dobra. Nie, no, bez itemka jest, bez itemu, rozumiecie to? Fajnie wyszło, naprawdę fajnie wyszło, bez itemka. To taka wtopa jak nigdy, bo za długo wybierałem ten przedmiot, nie kupiłem po prostu itemu. No i jeszcze im pierdoliliśmy, nie? No ale oni sfokusowali Ezreala, widzieliście, ja miałem czas, żeby napierdzielać go. Q oczywiście maksujemy, Q. E, oczywiście ostrze strażnika kupimy, no żeby nie było, że nic nie, że nie mieliśmy itemku, nie? Bierzemy sobie oczywiście obuwie Merkurego, żeby była nieustępliwość, to obrażenie, odporność na magię da nam na Wladimira. Więc spoko. Będziemy teraz właśnie na Wladimira i nami, więc akurat będziemy mieli plusik.
O, no dajemy taki ataczek co czwarty, taki spoko. Eee, no i co, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? No chociaż no ten Wladimir może być, kurde, mocnawy, oni tam jakieś... Nami będzie go też, kurde, leczyć. Uuu. No dobra, teraz nami tylko została. Ona pojedzie portalem. A jednak nie. Ja pierdzielę, ale to chujowo wyszło. Ten jeszcze awka jest. Gdzie ta poszła? A ona zginęła, lol. Co ten? Ten Wladimir to dwa razy awka był. Zepsuł jej całą grę. Praktycznie, nie? Tym awkiem. No bo stał tutaj przez tyle, dostał połowę H P damage'a. I wiecie, te, tego Mastera się boję, albo tego Warwicka. Warwick z Dariusem, no też mocny team. Master, no w lejcie mi się wydaje, że on będzie kosił jak kurczy syn. Dobra, mamy. Mm. Mhm, mhm. Jezu, ciężko może być tutaj z wyborem. Może pójdziemy pod Lethality. Mhm. Nie wiem, ciężko mi też stwierdzić, co tu wziąć. Może to weźmiemy. Chociaż tam to mi się wydawało troszkę lepsze. No ale no niestety nie miałem ani chyba nawet odświeżenia. No nie miałem w ogóle odświeżenia, żeby, żeby zobaczyć. No ale no nic, najwyżej będziemy pić jeszcze z Lethality trochę. <laughs> A Lethality jest teraz broken, nie? O, i co, coś, coś mianujemy go? Oj, wyjebie się. Dobra, no uleczę go. Nie, tutaj nic nie możemy zrobić. Nie, ciężko tutaj. Tutaj się nie dało nic zrobić. Co ona jest w ogóle A D? Że tak bije? On z autoataków tak biła jak skurczysyn. Czy ten? Nie, no on tak kurde chyba. Albo on, nie no, on dziopę. Coś tak z ataków temu Ezrealowi biło, że szok. No tak jak mówiłem, no Ezreal to jest taka postać, że widzicie, oni w niego wejdą, bo on już nic nie może zrobić. Jak albo odskoczy, a no odskoczył raz i już nic. Moc trójce oczywiście, bo daję nam wszystkiego po troszku. Dajemy W na maksa, bo już mamy wymaksowane.
No i zobaczymy, co będzie się dalej działo. Mówię tego Warwicka, o Jezu, jeszcze on ma, nie ma stróża. W ogóle nie gada, niego to by antyheal pasował. O kurde, tu ma jakieś... Dobra, no zobaczymy, ale ten Warwick może być mocny. Mi się wydaje, że ten Warwick z Dariusem no jednak chyba będzie najlepsze duo. Znowu Nautilus, ale teraz Kaylee. O Jezu. Nie trafił ereczką, ajejej. Ale dobra, no. Ten właśnie Nautilus dobrze zrobił, że poszedł go, go zrespił. Tą, tą Kaylee, no bo ta Kaylee, no prawie to ugrało. Znaczy no nie prawie, no dużo jeszcze było, bo ja miałem jeszcze dużo H P. No ale tego S K ubiła. Dobra. Zabójcze tempo i zdobywacz. No spoko w sumie. Przy nie, przyczepiasz sobie, nie, skreśla przełacza, poczuj pieczeń. Dajemy sobie to zabójcze tempo. No, no kurde, kiepskie runy mi się dają, nie? Ale bijemy teraz, to chyba zabójcze tempo właśnie. O, tak. A, jak tłuczemy. Fajnie tłuczemy. Pod A D fajnie by było teraz pójść, no ale jak pójdziemy full A D, może być ciężko w lejcie tutaj, bo będziemy schodzić strasznie szybko. Pff. Ta Tristana to w ogóle wybuchła jakoś teraz. Ty... Dobrze, dobrze było, nie? Fajnie, fajnie mi się podoba ten secik. Naprawdę jest teraz w mecie. Sami widzicie, jak to to kosi. Ja bez itemów na pierwszym, na pierwszej arence widzieliście, jak żeśmy ich jechali. Nami carry hard, no jak ty awka stoisz, gościu, no to się dziwisz, że on kieruje? Ktoś musi cię kernąć. Dobra, kupimy sobie teraz, mi się wydaje, albo rękawiczki. Mam taką właśnie rozkminę, albo to, albo to. To mam, co tam daje, o to taką. Mm. Nie chcę legendarnego.
Tu będziemy pancerz znowu zmniejszać. Dobra, weźmy sobie to najwyżej potem. To ja pierdzielę ten Warwick, kurwa mać. Nie, no nie pytajcie, chociaż mogę wziąć obrażenia i manę. O. To jest, jesteśmy na żywo, pamiętajcie o groźnych minach. Poppy i Blitzcrank. Ja nie wiem, pierdol dostają. Ten Ezreal może tak kosi. Bo ja nie wiem, mi się nie wydaje, żebym ja im tak napierdolił. Ta, tą Poppy to on chyba tak wywalił i potem przyszedł mi z Blitzcrankiem pomóc. Więc najwidoczniej wychodzi, że spoko jest Ezrealik, ale no na początku tak trochę kiepskawo. Na początku był kiepski, ale później, no już widzieliście, dawał ładnie popalić. Teraz znaczy daje już ładnie popalić, nie? Dajemy sobie tą prędkość ataku, walimy jak porąbani. Co, kowadełko, lecimy kowadełko. Cyk, kowadełko, destrukcja. Nie, no rolnijmy sobie raz, pancerz. Prędkość ataku i przyspieszenie umiejętności. Nie no, ale podoba mi się też szybkość ataku tego seta. Zresztą ja jestem Warwickiem, będę musiał się tak napizgać. Trz, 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 trz. Pach, pach. Nie no, zajebiście teraz wali. Szybciej niż ten master bije. A ten master powinien tak pykać, że szok. O Jezu, i właśnie ten Warwick, którego się obawiałem. Ja pierdzielę, nie wierzę, co tu się stało. Wiecie, żeby sobie nie nastakował. Do widzenia. Też następny spierdolił, że awka był. Jezu, ja nie wiem, co oni odpierdzielają. Widzicie, awka sama, potem taki Warwick wywala się jak... No nie wiem, no we dwóch mieliby jakieś szanse jeszcze. Bo ten Darius naprawdę też mi fajnie wypierdolił. No zobaczcie, no. Prawie mnie zniszczył tym Dariusem. A my byliśmy we dwóch już. No ale niestety był awka, no i przepadło. Przepadło. sześćdziesiąt jeden przyspieszenia umiejętności. Bohater, który zginie jako pierwszy w twojej drużynie, wybucha, zadając ogromne obrażenie. Spoko, zyskujesz prędkość ruchu o wartości równej półtora krotności twojego przyspieszenia umiejętności. Dajemy sobie sześćdziesiąt jednostek. No bo nie mamy nic ciekawszego do wyboru. No ale i tak mamy długi cooldowny. Mamy trzy sekundy na tym. Nie, no i tak sześćdziesiąt jednostek to, to w sumie mało. Najwidoczniej wychodzi, że sześćdziesiąt jednostek to jest bardzo mało. Z kim mamy teraz? To ten Trundle. No i dobra. Mówię wam, będzie pierwsze miejsce. Dobre duo. Zajebiste duo. <laughs> Kosimy i jak chcemy. O, on ma tego, tego Luxa. Oj. Także chyba już chyba kogoś, znaczy ta Lissandra jeszcze nie, bo oni nas ubili. Nie wiem jak teraz. Może jak znowu Ezreala dobrze sfokusują, to mają szansę. Oj, tutaj to już nawet nie ma sensu uciekać na ich miejscu. Nie wiem, oni Tanami z tym Władimirem, no. Zobaczymy jak my z nimi jeszcze, bo też z nimi dawno nie walczyliśmy. Wa, no tutaj ten Warwick z Darkiem. <laughs> Kurwa, zespół. Zespół R. Bierzemy sobie ten toporek, no przyda się potem. Nie wiem, właśnie chyba to weźmiemy. Albo losowy, albo losowy, nie jestem pewny jeszcze. Ciekawy jestem, czemu się kukiełka na samym początku nie pojawia. To powinna się kukiełka pojawiać, ale nie ma jej. Z podobnież jeszcze jest w mecie. Fajny Zedzik jest podobnież. No bo wiecie, no te doskoki, nie doskoki, reczka jeszcze, nie, no fajnie, to to też pewnie tam działa. Ale to byście musieli sobie sami obczaić. Bo ja niestety z Zedzikiem nie potrafię grać. To jedna z stylówę. Zarąbiście. Nie, no ja nie wiem, Tanami to mnie w ogóle rozsłanszotowało. Spoko, Ezreal rozwalił wszystkich, ale ja go nie nami, a ona mnie tak. Kulką i z kulki mi tyle H P zadała, że ja pierdzielę. Bo ona ma ulepszony kapelutek, który daje fluj. Ale to fluj.
Dobra, bierzemy sobie jeszcze kowadiełko. Dajmy, o jest, dobra, zdrowie. No w moją stronę zawsze to wystrzeliwuje, tą tej Lux. No, spoko. Oj, ta Lissandra z tym Nautilusem teraz, tak? No. Pach. Dobra. Jednak chyba nie mają z nami szans. Dobra, co teraz tu jeszcze wziąć? Czyli gramy głównie... Aha, tu mamy apeków jeszcze, o. Wybieramy coś losowego. Niszczony krudziel, kradzież życia. Aha, albo taniec śmierci. O kurde. Możemy sobie zrolować. Tak zrobimy. Piekielny toporek. Ach, coś pięknego bierzemy. Atak speeda mamy dość. Potrzebujemy teraz głównie obrażenia. Dobra, bierzemy sobie. Jebćmy w tą destrukcję, my weźmiemy tą destrukcję, ale chociaż nie wiem, jak działa ta destrukcja nawet. Kiedyś muszę się trochę doinformować, to jak działa destrukcja. No teraz Pyke na przykład jest taki na łańcuchach. A wcześniej była Lissandra. A, Lissandra nie żyje. A nie, jak? Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Być na łańcuchach. O Jezu, ty. Nami z Władimirem. Tutaj coś. Nie, oni mają full H P, ten Władimir się tak leczy. I właśnie, nie pomyślałem, ale można było złożyć antyheala. Nie, no ale to oni w ogóle nie upadają. Zobacz, jak oni się leczą. Ty, ja może antyheala muszę złożyć. Oni praktycznie im H P nie zadali, oni mają full H P. Może tutaj coś jeszcze? Stale leczysz się, kiedy się poruszasz, efekty zwiększa się z przebytym dystansem. To by mi fajnie pasowało. Mhm, nie no, bierzemy tam yy, za przebyty. Bo jak ja biegnę za to na przykład yy, nami, no to nie, no to trzeba. Dobra, mamy. Nami and Wladimir. Ja pierdzielę, nie mogę podbić tej nami w ogóle.
Nie wiem, mogłem do niej podejść. Muszę Ezreala chronić. Ten pytajniki jeszcze pisz. Czego piszesz pytajniki, gościu? Jeszcze to wpierdolisz. Odporność na magię lecimy. To mi potrzebne. No nie wiem, weźmy sobie obrażeń jeszcze. Czyli Wladimira. Od razu Wladimir. Musi Wladimir wjechać. Jeśli nie wjedziemy we, jeśli Wladimir wjedzie w Ezreala, no to jest Lipton. Trzeba go chronić. On się za całe H P uleczył. Ten Wladimir się za całe H P uleczył. Jebany. Ale taki dzieciak. Jeszcze Essa na czacie. Hm? Dobra, no słuchajcie, no ja nie wiem. Wladimir akurat no za full H P, no kurde. No ale anti-heal, brak anti-heala w teamie. No niestety, no ale Sett naprawdę mocna postać. To no Wladimir no był troszkę lepszy, troszkę lepszy był, no ale ten, jakbyśmy mieli anti-heala, mi się wydaje, żeby to dosiadło, siadłoby. Ale niestety nie mieliśmy. Dobra, ale tak się prezentuje gra Settem. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki wielkie. Na razie, czym się wariacie.